Hej, cześć moje drogie byki, tu Droga Duszy. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie na temat relacji, odnośnie relacji. Będzie to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie. Być może dla niektórych będzie całość czytania, dla innych jakaś część tego czytania. Nic nie przystosowujcie na siłę, tylko bierzcie to, co z Wami rezonuje, to, co do Was przemawia. Ok? Mam dla Was dzisiaj kilka rzeczy i na początek mamy kartę z wyroczni. Mam taką nową wyrocznię ziół i jest bardzo piękna, <laughs> chciałam Wam ją pokazać. To jest balans, to jest równowaga. To jest passiflora w ogóle. Jest tu konieczny powrót do centrum, aby zyskać równowagę. To będzie karta, która będzie nadawała ton całemu czytaniu, być może relacji nadaje ton. Będzie to jakaś wskazówka na początek, która będzie miała jakiś wpływ na całość. Być może powinniście się tym kierować też w Waszym życiu. Zapewne, na pewno. Balans jest potrzebny zawsze, żeby wszystko utrzymywać w równowadze. I to jest właśnie powrót do takiego centrum, do zwrócenia uwagi na swoje wnętrze, na siebie, zwrócenia uwagi i uzyskania tej równowagi. Być może macie dość i nadszedł czas, aby wrócić do bardziej harmonijnego i wyrównanego trybu życia, miejsca, do stabilności. To jest to, czego w tej chwili potrzebujecie, nad czym powinniście się skupiać, aby też nie podejmować pochopnych działań, aby nie podejmować pochopnych decyzji, tylko wszystko musi być złagodzone, zbalansowane, zrównoważone. To nie jest czas, aby ryzykować, a raczej właśnie wycofać się trochę, aby zobaczyć, co się wydarzy, jakby popatrzeć z boku, uspokoić, zrównoważyć i czekać na to, co ma nastąpić, bo to jest właśnie taki czas. Jesteście jakby w tej chwili tak proszeni o to, żeby wszystko uspokoić, przyjrzeć się, nie reagować emocjonalnie, tylko wszystko zrównoważone, ażeby mieć szersze pole widzenia. Ja kartę odłożę tu na bok, żeby nam się pomieściło wszystko.
Co macie w kartach, co macie w tarocie? To jest relacja. Relacja pokazuje się jako dziesiątka mieczy. Tu są akurat ptaki. I to jest koniec. To jest koniec jakiejś sytuacji, a może być też koniec związku, więc dla każdego będą inne, będzie coś innego. Może to być zobaczenie tego światełka w tunelu i tego, że możemy zmienić relację na inną, na lepszą. Dlatego ta karta prosi, ażeby nie działać pochopnie, nie działać emocjonalnie, ze spokojem. Podnieść się z tych mieczy, bo to jest już dobicie takie, już nie widzieliśmy wyjścia z sytuacji, a jednak się pojawiło i jest to podniesienie i pójście za tym światłem, za tą wizją lepszej przyszłości być może. I zakończenie jakiejś ciężkiej sytuacji. Tu pojawia się możliwość nowego początku, nowego, pięknego początku. Tym bardziej, że tu macie na końcu asa mieczy, także jest koniec i początek. Ewidentnie coś się kończy, a coś się zaczyna. Dla niektórych może to być koniec związku i początek czegoś nowego albo wizja jakiejś nowej, swojej lepszej przyszłości. Ale tu na pewno jest koniec tej ciężkości, tego przybicia, tych ciemnych myśli, nostalgicznych, męczących. Tu jest już wizja tego, co chcę robić dalej z moim życiem, w którą stronę chcę podążać. Teraz co u waszego partnera lub partnerki, rolę musicie sobie wymieniać, co jest w myślach. I tu jest uzdrowienie. Słuchajcie, w ogóle po stronie partnera lub partnerki to może być relacja niekoniecznie małżeńska, może być nieformalna, ale w każdym razie relacja. Może być damsko-męska, męsko-damska, męsko-męska, damsko-damska, obojętne. To jest w każdym razie po stronie partnera, partnerki. Pokazuje się bardzo dużo wielkich arkan, są aż 3 z 4, także bardzo duża rzecz tu się dzieje po tej stronie. Tu jest sąd. Sąd jest inaczej zmartwychwstanie też kartą karmiczną. I być może zadziewa się tu właśnie jakaś karma, jakiś koniec. To jest uzdrowienie, to jest zbliżenie bardziej do duchowości, to jest potrzeba i pewnie tak jest, wybaczania sobie, innym, pogodzenia się, zobaczenia jakby prawdy i znalezienia swojego miejsca, pójście jakby za swoją koncepcją, za swoją koncepcją życia, za czymś, co nas będzie teraz spełniało.
Także tu jest dużo właśnie potrzeby uleczenia i to uleczenie przychodzi i widzicie, być może jest to uleczenie tej relacji, być może zadziewa się właśnie to leczenie. Być może problem zazwyczaj jest tak, że leży po dwóch stronach. Jeżeli jest problem, no to wina zazwyczaj leży po dwóch stronach. Zazwyczaj mówię, bo nie zawsze tak zdarza. Ale jest tu jakieś uleczanie. I druga karta od razu to jest świat, także znalezienie właśnie tego miejsca w życiu, co chciałam wcześniej powiedzieć. Ale to już będziemy czytać za chwilę dalej. Co u Was jest? To jest rycerz denarów. Co Wy myślicie? To jest konsekwentne działanie, pójście do przodu. I widzicie, ta kobieta tu rusza dalej do przodu. Ja Wam to bliżej pokażę. To jest rycerz denarów. On idzie do przodu, on dąży do swojego celu konsekwentnie, z wiarą, z determinacją, z nadzieją, nie poddaje się, robi wszystko powoli, bo to jest denary. Zresztą to jest wasza energia. Powoli, wszystko ze spokojem, wszystko jest wyważone. Właśnie tak jak mówi Passiflora. Wszystko jest wyważone ze spokojem, przemyślane i dążenie właśnie do tego celu. To jest zaspokojenie też finansowe, to jest sukces. Tu jest dążenie do bycia też spełnionym, to jest też niezależność. I to u niektórych z Was jest w głowie i ta skrupulatność, i to tworzenie czegoś samemu od podstaw i działanie, i cały czas krok do przodu. Powoli, ale zawsze do przodu. Okej. I przechodzimy do świata. Co jest u tej osoby, u partnera, partnerki, co jest w sercu? No jest właśnie ten świat, tu jest otwarcie, to jest zamykanie jednego cyklu, to jest duży cykl, zamykanie jednego cyklu i otwieranie się zaraz następnego, nowego. To jest znalezienie właśnie tego miejsca w życiu, swojego celu życiowego. To jest to szczęście, pasja, spełnienie, radość dla niektórych narodziny, ale być może narodziny siebie samego od nowa. Bo tu jest właśnie to zbliżenie się duchowe, tu może być właśnie odrodzenie się ponowne i właśnie znalezienie tego miejsca w życiu, cieszenie się, <laughs> radość, no spełnienie. Zaczyna się coś nowego, dostajecie, to znaczy dostajecie, zachodzi nowa szansa. Partner dostaje jakby nowe możliwości ponownego narodzenia się, może odnowienia, emocjonalnej zmiany. Siła, moc, energia, wszystko jest w tej karcie i to jest u partnera, partnerki w sercu. U Was jest power, u Was jest Paź buław. To jest bardzo energetyczna, młoda, to jest taka nieukierunkowana, szalona energia działania, ruchu, pasji, to jest płodność, obfitość, no bardzo, bardzo energetyczna karta, ale taka buchająca, jeszcze nieukierunkowana, nie można tak zdecydować się, czy w tą, czy w tamtą, wszystko by się chciało. Taka energia w sercu jest. Czego ta osoba, wasz partner, partnerka chce, czego by chciała? I słuchajcie, pojawia się cesarzowa. Widzicie wszystkie karty, same wielkie arkana. To jest cesarzowa. Cesarzowa to jest też wasza karta, to jest też karta byka. To jest płodność, to jest obfitość, to jest niezależność, to jest kobiecość, to jest pasja, to jest namiętność, to jest kwintesencja kobiecości. Zobaczcie, jaka ta karta jest piękna. Więc partner lub partnerka pragnie być może Was, albo skoro otwiera się nowy świat, może być też taka sytuacja, a coś się zakańcza, może pragnie właśnie takiej osoby, takiej cesarzowej. Cesarzowa to jest osoba bardzo stabilna, bardzo niezależna i też ekspansywna. Ona wie, czego chce, wie, do czego dąży, lubi piękno, obfitość, dostatek. Ale dostatek nie tylko pod względem materialnym, tworzy, kreuje. Jest osobą bardzo twórczą. Także takiej osoby albo druga strona pragnie, chce, albo po prostu to jesteście wy. I bardzo się ku temu skłaniam, że związek <clears throat> ulega uzdrowieniu po stronie partnera lub partnerki i cały czas o was myśli, bo pragnie właśnie was. U was natomiast jest też, słuchajcie, karta karmiczna, bo to jest szóstka kielichów, więc możliwe, że tu mam taką energię związku karmicznego po prostu i być może to się zakańcza, pojawia się to uzdrowienie. To jest karta sześciu kielichów, to jest powrót do dzieciństwa, do beztroski, do takiego ciepła, domowego ogniska, przyjemności, radości, zadowolenia, szczęścia, ciepła. Jest to też karta powrotów kogoś z przeszłości, więc może też się ktoś z przeszłości pojawić, niekoniecznie tylko jakiś były partner. Może to być po prostu ktoś z przeszłości, albo wy wracacie do tej przeszłości, być może myślami, być może chcielibyście, żeby tak było, żeby była ta beztroska, nie było problemu, było szczęście, radość, spełnienie, wzajemna akceptacja, przyjaźń. Tu jest przyjaźń właśnie. Także takie pragnienie po waszej stronie, wiadomo, to jest nie do wszystkich, także być może u niektórych się pojawia.
Ale to jest również właśnie karta karmiczna, więc podejrzewam, że jest tu jakieś uleczenie, być może karmy, jakiś związek karmiczny, który będzie decydował, co zaraz Wam powiem, co dalej, tak? Bo czego ta osoba potrzebuje, partner lub partnerka, to jest siódemka denarów, to jest zbieranie plonów, to jest coś, co już było, co już trwa, to jest związek trwający. Coś, co się zasiało już dawno temu. I teraz jest to pielęgnowanie, to jest dbanie, doglądanie, dopieszczanie tego. Tego potrzebuje wasz partner. Podlewanie, podsycanie tej miłości, głaskanie, czasami trzeba coś tam zagrabić, czasami jakieś chwasty trzeba powyrywać. I to jest potrzebne i to jest czas. Czas jest potrzebny. Nic nie można przyspieszać. To jest karta, w której wszystko musi się zadziać samemu. Nic nie możemy przyspieszać, bo możemy sprawę pogorszyć. A tu jest potrzebny czas i partner potrzebuje czasu. Być może przychodzi to uleczenie i teraz jest potrzebny jeszcze mu czas, ażeby to wszystko mógł przetrawić, aby to ziarenko, które zakiełkowało, mogło wzrosnąć. Może to jest też właśnie emocjonalnie, duchowo jakaś zmiana, która jeszcze potrzebuje się ugruntować, jeszcze te korzenie muszą się wzmocnić, ale jest tu potrzebny czas. Po waszej stronie, słuchajcie, jest as mieczy i to jest właśnie siła intelektu, to jest krytyczne spojrzenie, taka umiejętność krytycznego spojrzenia. To są też szczere rozmowy, właśnie oparte na faktach, na tym, co wiemy i poszukiwanie prawdy, obiektywizmu. To jest też świadomość i jasność myśli i właściwy wybór, więc będziecie tu dokonywać dobrego wyboru. Bo podejrzewam, że tu jest kwestia też, czy rozstajemy się, czy idziemy dalej, czy tworzymy coś od nowa, od początku. Dla niektórych jest tutaj rozwód, dlatego jest koniec sytuacji. I tu jest jeszcze szóstka mieczy, więc odejście, wyjazd, wyprawa, ale za chwilę do tego przejdziemy. Więc w tym asie może też być rozwód i też chęć wykorzystania szans, które mamy w sobie, a żeby siebie realizować. Mamy tą jasność myśli, to znaczy wy dopiero czego potrzebujecie, to właśnie tej jasności myśli, żeby móc realizować nie tylko siebie, ale swoje życie i wiedzieć, co dalej począć z tą sytuacją, z tym związkiem, z tą relacją. I tu jest właśnie ta szóstka mieczy. To jest dla niektórych wewnętrzna podróż w głąb siebie, przeanalizowanie być może związku, być może swoich potrzeb, swojej duchowości, a dla niektórych będzie faktyczny wyjazd gdzieś indziej, gdzieś, gdzie będzie, uważacie, lepiej. Podróż być może daleka.
Może być też podróż za pracą, co będzie wiązało się być może z jakimś rozstaniem relacji, rozejściem, być może czasowym, być może na zawsze. Dlatego dla niektórych mówię, widać, że tu jest kompletnie rozejście, a dla innych już nie dawanie szansy partnerowi, a dla innych jest jakby przekształcenie tego związku, koniec jakiejś trudnej sytuacji, która się działa przez dłuższy czas i dochodzi do tego uzdrowienia. Wielka rzecz, dochodzi do uzdrowienia, być może koniec tej sytuacji karmicznej i teraz będzie decyzja po waszej stronie, bo partner potrzebuje jeszcze czasu, jeszcze dojrzewa, jeszcze tu się coś zadziewa. Dlatego wy macie też zagłębienie się w siebie i żeby dokonać tego wyboru, czego ja do końca chcę. Potrzebujecie tej jasnej myśli, jasnej wizji, co trzeba dalej zrobić. Powiem Wam, co jeszcze macie w tle i w tle, o, już tylko chwycę. W tle macie, moi drodzy, rydwan. Rydwan to jest wzięcie życia w swoje ręce. Biorę odpowiedzialność za swoje życie, wyruszam w drogę. To też jest zmiana pracy, ale to jest karta bardzo męska, bardzo energetyczna. Wyruszam, podboję, realizuję siebie, zdobywam świat, ale trzeba pamiętać, że to jest bardzo młoda energia, bo rydwan no, to dopiero co się rozwinął, tak, że tak powiem, <laughs> na szersze pola. I trzeba pamiętać, żeby wiedzieć, czego się nie wie, tak? Że pamiętać o tym, że się wszystkiego nie wie w tej energii, bo to jest bardzo, bardzo energetyczna karta. Są też romanse, to są wyjazdy, podróże służbowe, ale w każdym razie bardzo energetyczna i to jest ważne, że branie życia w swoje ręce, nad czym wy tutaj myślicie, wy chcecie sami decydować o sobie, o tym, co będziecie robić i zrobicie coś od początku. Tu jest początek, bardzo dużo waszej <laughs> energii jest. Tu macie pazia denarów, tam macie rycerza denarów, mamy też trójkę denarów. Pracujecie nad czymś, uczycie się, tworzycie coś nowego bardzo skrupulatnie, stabilnie, jak to byki i jak to denary. Coś, co jest młode, co się kształtuje od początku jakby. Ale wy już macie jakąś tam koncepcję, jak to by mogło wyglądać. W każdym razie na pewno tak, jak wy tego byście chcieli, bo wy bierzecie stery w własne ręce. I jest trójka denarów, to jest tworzenie solidnych podstaw, to jest tworzenie solidnych fundamentów, to jest budowanie czegoś pięknego, to jest bycie panem samemu sobie, to jest bycie mistrzem i nauczycielem.
dla innych. To jest właśnie też nauczanie. Także wykreujecie swoją nową ścieżkę i czuję, że tu są dwie opcje. Dla jednych będzie rozejście definitywne, bo wy będziecie chcieli siebie realizować po swojemu, zupełnie inaczej, być może z kimś innym. Dla innych jest koniec sytuacji ciężkiej i wejście jakby od nowa, w nowy cykl, z nowym pomysłem, z odświeżoną energią, ale pracy, energią związku, nad którym się będzie pracować powolutku, tak jak denary. No, mimo że jest tutaj ta energia rydwanu, który będzie pędził, ale te denary będą, tak jak mówi karta Passiflory, balansować, tak? To rydwan jest szybką energią, a denary będą to spowalniać, stopować, żeby nie robić nic na hura, nic na szybko, tylko spokojnie, pracą, współpracą. To jest też współpraca, podpisywanie umów, tworzenie właśnie rzeczy pięknych, ale współpracując też z innymi ludźmi, być może też właśnie ucząc siebie i innych, ale tu jest dużo, trójka to jest liczba boska, więc to jest jakby dar z nieba, ta współpraca. Dlatego być może zaczniecie tą współpracę z partnerem od nowa, na nowe fundamenty, budowa solidnych fundamentów, przekształcenie, skończy się ten ciężki okres i przynajmniej niektórzy z Was zadecydują, że biorą ten ster w swoje ręce, ale chcą tworzyć tą nową swoją przyszłość, może nie nową, ale na nowo coś inaczej wraz z partnerem, dając mu jeszcze czas, bo tu jest czas, on potrzebuje jeszcze czasu, to jest siódemka denarów, bardzo dużo denarów, a wydajecie ten czas. To wszystko będzie się powoli kształtowało, powoli szło do przodu. I będzie tu też wasz czas też do przemyśleń. Może trochę utrudnionej komunikacji, bo karta ta mówi też o utrudnionej komunikacji. Ale to musi się zadziać, to musi się zadziać, ażebyście mogli mieć jasność wizji, jasność myśli. I mam dla Was jeszcze jedną kartę z wyroczni. Sobie ją tylko tutaj znajdę. I to jest wzory relacji, słuchajcie. I tu będzie trochę do przeczytania. Ja Wam to przeczytam. Potrzeba siły, aby rozpoznać potrzebę zmiany. I widzicie, tu idzie zmiana, idzie zmiana. Rozważ wzorce, które sprawiają, że przyciągasz do swojego życia pewne osoby. Może się okazać, że kolejna osoba, którą spotkasz, ma podobne cechy do twojego ostatniego partnera. To właśnie przyciągasz energetycznie. Gdy nauczysz się lekcji, będziesz w stanie uzyskać zdrowe wyniki. Pomocne może być podzielenie się rozczarowaniem lub bólem z przeszłości, czy to z obecnego związku, czy z innego okresu w życiu.
Bądź wobec siebie szczery i zajmuj się sprawami na bieżąco. Czyśćcie wszystko, co jest do wyczyszczenia na bieżąco. Przyznaj, że nie możesz już dłużej tłumić swoich uczuć. Poznaj swoje mocne strony. Wyzwól się. Postrzegaj swoje przeszłe związki jako okazję do rozwoju i dowiedz się, co cię uszczęśliwia. Masz większe szanse na trwały związek, kiedy masz samoświadomość. Unikaj idealizowania przeszłych relacji, ponieważ mogą one mieć wpływ na przyszłe wyniki. Miłość nie sprawi, że poczujesz się godny lub szczęśliwy, jeśli nie osiągniesz tych wartości sam dla siebie. Nadszedł czas, aby pozbyć się resztek emocji z poprzednich związków. Zmierz się z prawdą. Więc być może Wy tu oczyszczacie właśnie tą przestrzeń. Oczyszczacie, byliście dobici, bo być może powielaliście jakieś sytuacje z poprzednich związków i doszło już do takiego punktu krytycznego i Wy się teraz podnieśliście, znaleźliście te słońce, ten punkt, gdzie popełnialiście cały czas być może błąd. I dlatego dla niektórych związków jest ta szansa. To teraz zwróciłam uwagę na ten, to jest grot, buława lecąca do przodu. Znaleźliście też punkt zapalny. Co było być może przyczyną jakichś wcześniejszych niesnasek, problemów i tak dalej. I już wiecie, co robić. Znaczy, może jeszcze do końca nie wiecie, bo tu jest to, czego potrzebujecie, tej dokładnej jasności, ale macie tą nadzieję. Już wiecie, w którą stronę macie iść. Teraz tylko chcecie mieć jasność wizji, jasność myśli, co dokładnie robić. Czy dla niektórych rozejść się, czy to przekształcać, czy nad tym pracować. Ja widzę, że tu będzie dużo, dużo pracy. To jest Wasza energia, także wiele związków podda się właśnie tej pracy i systemowi naprawczemu, a niektórzy w tej sytuacji przemyśleń dojdą do wniosku, że jednak trzeba się rozejść, bo może coś złego powielaliście już wiele, wiele razy i już tego naprawdę nie chcecie. Dobrze, kochani, to wszystko, co mam dzisiaj dla Was. Przesyłam buziaki i moc gorącej energii i pa, pa, trzymajcie się.